Wojciech Gola! A także drugi włodarz, który pojawi się na tej gali w podwójnej roli, bo zarówno jako zawodnik, jak i organizator, sprawca całego zamieszania. Przywitajcie go bardzo gorąco, Michał Boxdel Baron!
Kochani, witam was serdecznie na pierwszej konferencji czwartej gali Fame MMA.
Witam serdecznie również.
Michał, ty chyba z treningu wróciłeś, co dopiero?
No, ja jestem po treningu.
<laughs> Zmęczony?
Jestem troszkę zmęczony, trochę zmęczony, no ale lecimy dalej.
Słuchajcie, trzecia gala, niesamowite wspomnienia, wyszło to naprawdę fantastycznie. Trailer czwartej gali obejrzało już ponad 1 600 000 osób. Chyba jeszcze żaden trailer w Polsce nie był tak oglądany, jeżeli chodzi o sporty walki. Także gratulacje, Michale. Ale przede wszystkim gratulacje dla was wszystkich za to, że jesteście z nami, bo gdyby nie wy, to nie byłoby nas i nie moglibyśmy tak się rozwijać bardzo prężnie.